Rok 2025 już za nami i był to czas, w którym na ekran trafiło naprawdę wiele świetnych produkcji filmowych. Jeżeli jednak myślicie, że to wszystko, to spokojnie, rok 2026 zapowiada się co najmniej równie ekscytująco. Czekają nas wielkie powroty kultowych serii, ambitne projekty uznanych reżyserów oraz zupełnie nowe historie, które już teraz rozpalają wyobraźnię widzów na całym świecie. Zapowiada się rok pełen kinowych emocji, zarówno dla fanów widowiskowych blockbusterów, jak i bardziej kameralnych, artystycznych produkcji. W dzisiejszym materiale przedstawię zestawienie moim zdaniem najciekawszych premier filmowych 2026 roku. Całość omówię chronologicznie. Zaczniemy od premier zaplanowanych na styczeń, a zakończymy na tych, które mają trafić do kin w grudniu. Jeszcze zanim zaczniemy, mała, ale ważna informacja. Wszystkie podane w filmie daty premier są aktualne na dzień nagrywania tego materiału i jak to w świecie kina bywa, mogą jeszcze ulec zmianie. Dobra, a więc jeśli interesuje was, na które filmy naprawdę warto czekać w 2026 roku, to zapraszam do oglądania. Już od 1 stycznia w kinach możemy oglądać film Dziki, czyli najnowszą polską produkcję w reżyserii Macieja Kawulskiego. Historia przenosi widzów w XVII-wieczne Karpaty, gdzie mit splata się z historią, tworząc tajemniczy i majestatyczny świat gór. W centrum opowieści znajduje się półdziki, niemy wojownik, wychowany zarówno przez zwierzęta, jak i przez ludzi gór. Wspominam o tym filmie nie bez powodu. Dziki to pierwszy polski film zrealizowany w całości przy użyciu kamer Arri Alexa 65. Samo w sobie jest to dużym wydarzeniem, ponieważ to dokładnie ten sam sprzęt, po który sięgali twórcy obu części Diuny. Już sam ten fakt stanowi jeden z powodów, dla których warto wybrać się do kina. Drugim omawianym dziś filmem jest 28 lat później Świątynia Kości. Jest to postapokaliptyczny horror w reżyserii Nii Da Costy. Produkcja powstawała równolegle z filmem 28 lat później z 2025 roku i stanowi czwartą odsłonę serii. Akcja rozgrywa się bezpośrednio po wydarzeniach z poprzedniej części i ponownie przynosi widzów do postapokaliptycznej Wielkiej Brytanii, opanowanej przez śmiercionośny wirus gniewu, który zamienia ludzi w skrajnie agresywne istoty. Premiera przewidziana jest na 17 stycznia. Tydzień później swoją premierę będzie miał Powrót do Silent Hill, czyli horror psychologiczny o tematyce nadprzyrodzonej i trzecia odsłona serii Silent Hill. Film oparty jest na grze wideo o tym samym tytule, a za jego scenariusz i reżyserię odpowiada Christoph Gans. Produkcja opowiada historię Jamesa Sunderlanda, mężczyzny pogrążonego w żałobie po utracie ukochanej. Gdy niespodziewanie otrzymuje od niej tajemniczy list, postanawia wrócić do Silent Hill, opuszczonego miasta spowitego gęstą mgłą. Na miejscu odkrywa, że przestrzeń ta zmieniła się w prawdziwy koszmar, pełen potworów i symbolicznych wizji, będących odzwierciedleniem jego poczucia winy, traumy oraz tłumionych emocji. W piątek, 13 lutego, twórcy Spider-Man Uniwersum powracają z zupełnie nowym filmem. Wielka Mała Koza opowie historię Willa Harrisa, młodej, niewielkiej kozy, ale z wielkimi marzeniami.
Will dostaje wyjątkową szansę dołączyć do profesjonalnej drużyny w dyscyplinie zwanej roarball. Problem w tym, że jego nowi koledzy nie są przekonani, czy tak mały zawodnik naprawdę poradzi sobie w tak wymagającym sporcie. I to właśnie z tym wyzwaniem będzie się musiał zmierzyć Will. Film wyreżyserował Tyree Dillihay, a w obsadzie głosowej usłyszymy m.in. Caleba McLaughlina, Davida Harboura oraz znanego koszykarza Stephena Curry'ego, który jest również jednym z producentów filmu. Pod koniec lutego do kin trafi siódma część kultowego cyklu Krzyk, za którą odpowiada reżyser Kevin Williamson. Sidney Prescott, ponownie grana przez Neve Campbell, próbuje ułożyć sobie nowe życie po wydarzeniach z poprzednich filmów, ale jej spokój szybko zostaje zakłócony. Na scenę wkracza nowy Ghostface, czyli zabójca w kultowej masce, który znowu sieje terror i budzi dawne koszmary. Peaky Blinders: Nieśmiertelny człowiek to brytyjski dramat kryminalny w reżyserii Toma Harpera, napisany przez Stevena Knighta. Akcja przenosi nas do Birmingham w 1940 roku w realia II wojny światowej. Tommy Shelby, grany przez Cilliana Murphy'ego, wraca z dobrowolnego wygnania, by zmierzyć się z nowymi zagrożeniami, własnymi demonami oraz decyzjami, które zadecydują o losie jego rodziny i interesów. Premiera filmu odbędzie się 6 marca w kinach, a już 20 marca produkcja pojawi się na Netflixie. 20 marca zadebiutuje także film Project Hail Mary. Jest to ekranizacja powieści Andy'ego Weira o tym samym tytule. Produkcja została wyprodukowana i wyreżyserowana przez Phila Lorda i Christophera Millera i jest to ich pierwszy wspólny projekt od 2014 roku. Historia opowiada o Rylandzie Grace'ie, naukowcu, który budzi się samotnie na pokładzie statku kosmicznego i nie pamięta, jak się tam znalazł. Szybko odkrywa, że jest ostatnią nadzieją ludzkości, a Ziemi grozi katastrofa związana z tajemniczym spadkiem energii Słońca. W obsadzie zobaczymy m.in. Ryana Goslinga oraz Sandrę Hüller. Super Mario Galaxy to animowany film komediowo-przygodowy oparty na kultowej grze wideo z 2007 roku oraz całej serii gier Mario od Nintendo, a także jest kontynuacją filmu Super Mario Bros. Z 2023 roku. Produkcją zajmie się studio Illumination, a fabuła opowiada o kolejnej wielkiej przygodzie Mario i jego przyjaciół, którzy tym razem wyruszają w kosmos. Produkcja będzie dostępna do obejrzenia w kinach od 3 kwietnia. Natomiast 24 kwietnia odbędzie się premiera filmu Michael, biograficznego dramatu muzycznego w reżyserii Antoine'a Fuqua, do którego scenariusz napisał John Logan. Produkcja opowiada historię życia Michaela Jacksona, a w rolę artysty w swoim filmowym debiucie wciela się jego bratanek Jafar Jackson. Film ma ukazać intymny i poruszający portret piosenkarza, łącząc sceny z jego kariery scenicznej z wydarzeniami z życia prywatnego. Po 7 latach przerwy na ekrany kin wraca seria Star Wars. Tym razem zobaczymy film Mandalorianin i Grogu, który będzie kontynuacją serialu Mandalorianin. Tytułowi bohaterowie wyruszają w nową galaktyczną misję, aby wspierać Nową Republikę w walce z niedobitkami Imperium. Po drodze spotykają sojuszników, a także przeciwników oraz odkrywają większe tajemnice dotyczące swojej roli w galaktyce.
W obsadzie pojawią się m.in. Pedro Pascal oraz Jeremy Allen White, a premiera zaplanowana jest na 22 maja. Kolejnym dużym powrotem będzie oczywiście Toy Story 5. Film pokaże, jak Buzz, Jessie i reszta ekipy próbują odnaleźć swoje miejsce w świecie, w którym technologia coraz bardziej przejmuje rolę tradycyjnych zabawek. Jak zawsze w tej serii ważne będą też motywy przyjaźni, wierności i pytanie o to, co tak naprawdę znaczy być zabawką. Za produkcję odpowiada jak zawsze studio Pixar, a reżyserią zajmie się Andrew Stanton. Premierę filmu zaplanowano w kinach na 19 czerwca. Rok 2026 zapowiada się na wyjątkowo bogaty w produkcje superbohaterskie, a jednym z nich będzie film Supergirl. To drugi film w uniwersum DCU tworzonego przez Jamesa Gunna, który jednocześnie reżyseruje tę produkcję. Fabuła opowie o kuzynce znanego wszystkim Supermana, która wyrusza w międzygalaktyczną podróż, która zamienia się w morderczą w misję zemsty. Sama historia bazuje na komiksie Supergirl Woman of Tomorrow. W obsadzie zobaczymy Millie Alcock w roli głównej oraz powracającego do świata DC Jasona Momoę. Tym razem nie jako Aquamana, lecz jako kosmicznego łowcę nagród Lobo. Premiera zaplanowana jest na 26 czerwca. 17 lipca czeka nas, myślę, jedna z najgorętszych, o ile nie najgorętsza, premiera roku. Mowa to oczywiście o Odysei w reżyserii Christophera Nolana. Film adaptuje starożytny grecki epos Homera, czyli jedną z najważniejszych opowieści literatury światowej. Opowiada ona historię króla Itaki, Odyseusza, który po zwycięstwie w wojnie trojańskiej próbuje wrócić do domu. W obsadzie znajdują się takie nazwiska jak Matt Damon, wcielający się w Odyseusza, ale także Tom Holland, Robert Pattinson, Zendaya, Anne Hathaway, Jon Bernthal, a także wiele więcej dużych nazwisk. Lipiec zakończymy kolejnym mocnym akcentem. Wówczas swoją premierę będzie miał film Spider-Man Brand New Day. To czwarta część kinowej serii Marvela z Tomem Hollandem w roli głównej, która zapoczątkuje zupełnie nową trylogię tej postaci po wydarzeniach z poprzedniej części. O samym filmie na razie wiadomo niewiele, jednak pewne jest to, że zobaczymy w nim takie postacie jak Bruce Banner, czyli Hulk w wykonaniu Marka Ruffalo, Punishera granego przez Jona Bernthala, powracającego po 8-letniej przerwie Skorpiona w roli Michaela Mando, a także przyjaciół Spidermana MJ i Neda. W filmie pojawi się również tajemnicza postać grana przez Sadie Sink, znaną m.in. z serialu Stranger Things. Za reżyserię odpowiada tym razem Destin Daniel Cretton, czyli twórca filmu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. Clayface to horror oparty na postaci z komiksów DC. Film reżyseruje James Watkins, a scenariusz napisali Mike Flanagan i Hossein Amini. W tytułową rolę wciela się Tom Rhys Harries, u którego boku wystąpią Naomi Ackie i Max Minghella. Fabuła opowiada historię Matta Hagena, początkującego aktora, którego twarz zostaje oszpecona przez gangstera. Desperacko szukając ratunku, zwraca się do naukowca, ten jednak przeprowadza na nim eksperyment, który zamienia jego ciało w glinę. Premiera filmu planowana jest na 11 września.
Z września przeskakujemy na grudzień, kiedy premierę ma mieć trzecia część Diuny. Produkcja będzie kontynuacją historii rozpoczętej w dwóch poprzednich filmach i prawdopodobnie ekranizacją kolejnej książki Franka Herberta Mesjasz Diuny. Akcja skupi się na konsekwencjach walk i wydarzeń z poprzednich części, pokaże, jak bohaterowie radzą sobie z konsekwencjami swoich wyborów, jakie wyzwania stawia przed nimi nowa rzeczywistość oraz jak zmienia się układ sił we wszechświecie. Film ma być finałem trylogii tworzonej przez Denisa Villeneuve'a, a w obsadzie zobaczymy m.in. Timothée Chalameta, Roberta Pattinsona oraz Zendaję. Premiera filmu w kinach odbędzie się 18 grudnia. Tego samego dnia zadebiutuje Avengers Doomsday, czyli piąta część serii o kultowej drużynie superbohaterów. Robert Downey Jr. wraca do MCU, tym razem nie jako Iron Man, lecz jako Doctor Doom, czyli główny przeciwnik Avengersów. I nie jest to jedyny wielki powrót. Na ekranie ponownie zobaczymy X-Menów w oryginalnej obsadzie z początku lat 2000, a także Chrisa Evansa powracającego do roli Kapitana Ameryki. W filmie pojawią się też bohaterowie znani z sagi Multiversum, m.in. Fantastyczna Czwórka czy Thunderbolts. Choć szczegóły fabuły pozostają tajemnicą, to pewne jest to, że liczne drużyny będą musiały połączyć siły, by powstrzymać Doktora Dooma i zagrożenie związane z multiversum. Samo Doomsday ma być pierwszą z dwóch części tej historii, a kontynuacją będzie Avengers Secret Wars, które ukaże się rok po premierze Doomsday. A za reżyserię odpowiadają reżyserzy dwóch poprzednich części, czyli bracia Russo. I tak dobrnęliśmy do końca zestawienia moim zdaniem najciekawszych premier filmowych, które pojawią się w tym roku. Oczywiście nie są to wszystkie produkcje, które trafią do kin w ciągu najbliższych 12 miesięcy, ale właśnie te wcześniej wymienione uważam za najbardziej interesujące. Jeśli uważasz, że jakaś pominięta przeze mnie produkcja powinna znaleźć się na takiej liście, to koniecznie daj znać o tym w komentarzach. A jeśli film Ci się spodobał, to zachęcam do zostawienia oceny poniżej oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!